No wiesz. Tu też.
A, tutaj pan jest. Dzień dobry.
Dobry. Chodź dalej.
Czekaj, chcę sobie pooglądać.
Ej.
Co? Ej, fajne!
Idziemy. Fajne! A wiesz, co to jest w ogóle?
No, wiem.
No właśnie,
Ludzie to niszczą.
Poba.
Ci, co na urbex przychodzą, niszczą.
Ja wiesz, my nie niszczymy. My tylko zwiedzamy. Ja mam zawsze zasadę, że ja zwiedzam, nic nie biorę.
Ja to samo.
Nie bierę. Tam są jakieś te...
Zabawki.
Typy jest, czekaj. Ja tam, bo... Ej, a dam chwilę w ogóle. Idziemy tam dalej. Patrz, tu byłem.
Ty tak sam wózek, co ja mam w domu.
Ej, zobacz, zobacz. Serio.
Zostaw to. Patrz, jakie rzeczy. Myślałem, że od skutera te opony.
Tu ogólnie by... Są te Światło.
Ła. Ja pierdzielę tutaj szkło. Słoiki. To są jakieś lampy.
Jak nie wiem.
Mhm.
Stary.
I tu są fajni ludzie jeszcze. Tutaj trzeba coś przynieść im. Któryś dzień za...
O ja pier... Mogę to robić.
Coś gołębie zajechał.
Nie monitor. Ej, tu jest telewizor. Nie, monitor. Monitor, tak wygląda monitor.
Amerykę poczułeś. Ty fajne tutaj są rzeczy.
Chłopie, a teraz wypadek.
Ogólnie. Mówię o miejscach, w których była kuchnia. Co? Konfitury.
No,
Ja pierwszy raz w urbexie i się z ludźmi się nie boję. A ty?
tak samo, lol. Jakieś klucze.
Tu są klucze od pomieszczeń.
No wiem, od pomieszczeń, no wiem.
Zostaw to.
A wiem, ja nie wiem.
Bo ci mogą działać. Serio, ja kiedyś się bałem.
Ej, bo wiesz, ja są spoko ludzie, ale są...
Czasami to są agresywni.
No, ale nie nastawieni, a ci są spoko nastawieni, nie? Więc będziemy się wracać.
Już koniec?
No jeszcze góra. Dwa piętra jeszcze.
A. No to dwa jeszcze?
To jeszcze nie koniec. Dwa.
To chodź.
To jest ten.
Gdzie tu są schody?
Jak byłem mały, to się zakochałem w postaci z bajek, nie od braci Grimm, tylko na Disney Channel.
Gdzie tu są schody?
Były różne tam seriale, które omijałem.
Ja idę schodów szukać.
Był jeden taki fajny, który non stop oglądałem.
A, widzę, tutaj są. A tutaj gdzie ten pan był?
O takiej pięknej dziewczynie, Hannah Montana tak miała na imię. Była kochana i pięknie śpiewała, o Jezu, o Jezu, o Jezu, zaraz się zabiję. Koledzy pytali mnie w szkole, czy wolę brunetkę, czy wolę blondynę.
Fajnie tu jest.
Myślałem przez chwilę.
Zobacz, że tu szkła w ogóle.
Hmm?
Nic nie wymyśliłem, o! Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
To jest normalnie mieszkanie fajne.
Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
O chłopie. Fajnie tu jest.
Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
Jest serio.
Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana,
Był światło, więc możemy zgasić to.
Się włączę.
Montana, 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 yeah, yeah.
Ty fajnie, wszystko fajnie.
Hannah Montana, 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 yeah,
Ludzi się nie pojawiło.
Tak,
yeah. Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
Nic nie robią, to ludzi się do nas.
Hannah Montana. Hannah Montana. Pytaniu chłopaków nie chodziło o jeden z dwóch światów, tylko o laski ogółem.
O fuj. Tutaj nie wchodź, bo ktoś się zeszczał.
Laski ogółem nie znałem takiego tematu, bo miałem tę jedną, jedyną za LCD szybą.
Do okna.
Za LCD szybą, która pamięta sporo soczystych buziaków.
Drzwi.
Nasz związek to był spory sekret. Żony Johnny Bravo, Ed, Ed, Eddie, no i Dexter, a Michał G
Jakie są Ty, ej,
Co?
podejście, co w teorii nie męskie, o.
to wiesz, że chyba mało tam
Chociaż teorii na co dzień podziwiali mięśnie.
Ta, ale tu mogę spać pod tobą.
Ja zacząłem tu robić te rapy i coś tam wam kiedyś mówiłem o skręcie.
Stół ktoś przewrócił.
Zacząłem tu robić te rapy i powiem wam niedługo całkiem o cieple.
Pokoje. Fajnie tutaj.
Zacząłem tu robić te rapy i kłamałem chyba wam wcześniej, bo zacząłem robić te rapy, by z Hanną Montaną na
Przydało się to wyremontować.
No wiesz,
To jest zadbane.
scenie za rękę zaśpiewać ten Nobody's Perfect.
to siadaj,
I wiem, że to stanie się później czy prędzej, o.
To jest zadbane nawet.
no.
Bo wiem, że też prędzej czy później to będę jej mężem, o.
Tutaj też pa.
Ja.
O, to było
<laughs> Ja będę, ja będę, ja będę jej mężem, o.
Pokaż.
nie powiem.
Ja będę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę jej mężem.
A, kibel.
A.
Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
Dobra, widziałem właśnie.
Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
A może...
Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
Nie, to są jakieś te
Krzaki.
Hannah Montana, Hannah
szuki.
Ja pierwszy raz się nic nie boję, a ty?
Montana, Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
Nie, ja dopiero na początku się bałem.
Hannah Montana, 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 Montana.
To fajne miejsce. To jest fajne miejsce.
Hannah Montana, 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 yeah, yeah.
Do kocenia.
Hannah Montana.
Tak.
Hannah Czy to jest love song? Tak, bo jestem zakochany.
Tutaj też jest coś.
Chciałbym się jej oświadczyć, ale jeszcze nie mogę, bo jestem za mały.
Ale ja mam dużo pajęczyny na sobie.
Ale jak będę duży, to zakupię pierścionek.
Nie, wiesz co.
Wezmę za Hannah Montanę za żonę i wezmę też
Kibel.
Bo co?
sobie nazwisko od Hanny Montany. Ja i proszę nie
Sorry.
Dzisiaj.
zmieniaj się nigdy, bo zmiany, choć mogą na lepsze być, to mogą też popsuć, takie jak ty ideały.
Ty! Mi się wydaje, że niektórzy tutaj remontują sobie, wiesz?
O, a nie chciałbym, a nie chciałbym, żeby tak się stało.
Ej, dobra. Czekaj, wychylaj się, bo tutaj jest tył i mogą nas zobaczyć i psiarnia zobaczyć, więc nie
Hannah Montana, o. Elo, elo. Zakładaj welon, ktoś tam
Skąd to wiesz?
Bo tu psiarnia nieraz jeździ.
shipował nas, Michelangelo.
Ale to
To jest
Weźmy ślub nad
rzadko.
kanapa.
Pacyfikiem i pojedźmy do Łodzi na Melo. Nauczę cię języka polskiego.
Trzeci raz policja robi.
I co oni robią? Sprawdzają, czy co?
Honeymoon? Zawiozę cię do Mielna w Fordzie Mondeo i każę zapiąć ci pasy, bo bardzo cię kocham.
Nie, oni jak kogoś zobaczą, to przychodzą i pilnują.
Jego? Czy rzeczy?
Chcę na starość oglądać z tobą M jak miłość, barwy szczęścia.
Nie, to podjadą do nich.
Jak się nam znudzi, to kupię
Na dole.
Ty, rowerek cały.
telewizor i obejrzymy jakiś serial, ja.
Ej,
J. Ryan to Poland, pała, pajac, faja, balans.
tam nas nie było.
J. Ryan to Poland, pała, pajac,
A nie wiem.
Nie wiem, ale
faja, balans. J. Ryan to Poland, pała, pajac, faja, balans.
Nie wiem, to jest jakieś...
ale szybciej
J. Ryan to Poland, J.
Fajnie tu.
Ryan to pajac.
Więc uważam, że to jest mega, mega, ale spoko szkoła.
Parę drzwi, co jest tym dziewczyna? Tylko, że...
A w ogóle kiedyś byłeś w hotelu oprócz mnie?
Co?
W hotelu oprócz mnie?
To jestem w czwartym.
Ja jestem w drugim. Bo byłem wtedy w drugim. Bo
Łóżko ogólnie. Czyli fajnie, że tutaj... To fajnie, że osoby, co coś zostawiły, to zostawiły pozostałości, bo tutaj...
no i taki lepszy jest Uber.
A, kask. Dawny kask.
Tak, ej, tutaj.
Myślisz, że ja płyt nie wziąłem?
Tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie Prosić ją o szansę. Nie było mi wstyd, a teraz wstyd dwa razy bardziej.
Coś tu idzie.
Przyznam, że pomogło mi się zryć to, lecz nieważne.
A, to ten pan co wcześniej.
Nie mam czasu, żeby tracić czas.
Chodź.
Lecę, gdy po machu leci macho.
Nie.
Tele dzwoni, dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci po
Co?
Papiery.
nim i wtedy odwiedzam najebany most. Rozpalam piwona, by nie walić w nos.
Zostaw to.
Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw.
Ej, bo to chyba. O!
iPhone cały czas wyzwania mi.
Ale śliny.
Idę kupić fajki na BP.
Też tak zrobiłem, tylko tak
Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw.
O! To, kuchenka.
Czekaj,
Fajna.
Skaleczy, że to robisz Jak skaleczy, ktoś to robi dwie.
Fajnie, mają do mycia. Fajnie.
Yeah.
Co? Co?
Przejarałem tyle hajsu, że się kurwa
A, co?
Ej, tylko na urbex nie dawaj jakiś fajny.
boję liczyć. Żoła nie płaci podatków, ale daje błogiej ciszy.
Jest 20 się
Co zdobija mnie i w opór, ale chyba zrozumiałem.
Wow.
Przez co byłem trochę w szoku, skoro jest to dorastanie.
O kur...
A, to było dla dzieci.
Najwięcej powrotów to nie pamiętam tych z nad Wisły. Nocny nigdy nie stał w korku, chociaż
Co?
Rysunek jakiś.
pełen jakby szczyt był. Ziom zasypia na szybie, ja to w sumie bym zjadł.
Serio?
To nie myśli się o wstydzie, jak myśli się o gastro.
Albo to jakieś dziecko.
Pięciu grużonych zębów mam po
Obróć.
Czas.
jednej z podróży. Nie dałem sobie wypić, choć chuj wie czy nie
To jest zegarek.
No ale ktoś to rysunuje.
zasłużył. Czułem się nieśmiertelny tak gdzieś na 40%.
Nie.
Już nie.
Każdy popełnia błędy, ale ignoruje możesz W moim życiu
No wiesz co. Małe tak miejsca były.
A, jeszcze coś
typie brak jeden Nie mów do mnie jak Chcesz mi dać opinię, a weź i
Skąd to niedaleko? Ja tam nie idę, bo to szkło za dużo. I koniec.
No, jeszcze.
tak spłynie i tak zrobię jak
I już koniec jest.
Tak, koniec, ale nie, ja z tego wyciągnąłem 20 minut, ile to masz?
9 minut. XD.
Nie wiem, ja wyciągnąłem z tego filmu razem jakieś 20 prawie minut. Bo z wstępem to...
A ty akurat razem to będzie, bo jeszcze wstęp będę nagrywał.
Wstęp i końcówka jeszcze tego prowadzenia, to gdzieś 2 minuty były.
Czekaj, trzeba to było tu. Co?
To jest koniec.